Hej, witajcie w nowym filmiku, gdzie zapraszam Was na coś, czego na moim kanale jest bardzo mało, a właściwie na test. Pod ostatnim filmikiem z makijażem zadałam Wam pytanie, właściwie w tym filmiku zadałam Wam pytanie, czy chciałybyście zobaczyć test palety z Makeup Revolution, tej palety do konturowania, i to jest właściwie nowość, może nie tyle co na rynku, co u mnie właśnie w kufrze. I odezwało się głos, że chciałbyście, tak więc dzisiaj zapraszam Was na ten test. Przepraszam, że kukam w bok, ale mam tam podgląd. Będę się starała to robić jak najmniej, żeby Was to po prostu nie raziło. Twarz moja właściwie jest z makijażem, ale nie jest ona zupełnie wykonturowana. Nie ma ani różu, ani bronzera, ani rozświetlacza, bo chciałam Wam dokładnie pokazać właśnie, jak można to zrobić tą paletą właśnie z Makeup Revolution. Tak więc zaczynamy. Paleta zawiera w sobie 8 produktów i są to 3 bronzery, 3 rozświetlacze i 2 pudry. Bronzery są te u góry, tutaj jak widzicie, właściwie są to bronzery, które są idealne do konturowania twarzy, ponieważ mają dość zimne odcienie, zwłaszcza ten właśnie w środku. Tutaj mamy dwa wypiekane rozświetlacze i jeden, powiedzmy, zwykły rozświetlacz, zwykły. I dwa pudry, jeden jest taki bardziej żółty, drugi jest bardziej kremowy. I ja te pudry będę chciała sobie wypróbować właśnie do przypudrowania korektor, który mam już pod oczami, a którego w ogóle nie przypudrowałam. Przypudrowałam tylko twarz, żeby się nie świecić za bardzo przy tych lampach. Na temat tych bronzerów mogę Wam powiedzieć tyle, że są one bardzo, ale to bardzo drobno zmielone, co jest naprawdę bardzo fajne w użyciu, ponieważ są one takie wtedy mocno satynowe. Tak samo jest z tymi dwoma pudrami, które są również bardzo drobno zmielone, i ten piękny rozświetlacz, którego ja użyłam raz, ale widzę, że nie jest on za bardzo wydajny, a szkoda, bo jest naprawdę przepiękny, ale to sobie zobaczcie za chwilę, także jedziemy. Dobra, do konturowania twarzy będę używała pędzla z Glam Brush o numerku T8. I zacznę sobie może konturowanie od tego najchłodniejszego bronzera, czyli tego mniej więcej po środku. I tak jak zwykle ja będę to zaczynała właściwie standardowo u mnie, czyli pod kością policzkową. Filmik o konturowaniu będziecie już tak gdzieś na ekranie, żebyście sobie zobaczyły. To nie będzie konturowanie tymi pudrami, ale to będzie ogólnie jak po prostu konturować naszą twarz. No i jedziemy. Pierwsze, co zauważyłam, ja używam tej paletki po raz drugi i pierwsze, co zauważyłam, to to, że te bronzery są bardzo mocno napigmentowane, także trzeba z nimi uważać. Lepiej po prostu dobierać je po troszeczku, po troszeczku, niż po prostu robić sobie od razu dużą plamę na poliku. Naprawdę bardzo fajny produkt. One są te pudry podobne do tych pudrów z Anastazji Beverly Hills. Ja tych pudrów nie mam, ale widziałam mnóstwo filmików, w których dziewczyny właśnie ich używały i naprawdę to jest to złudzenia przypominają te właśnie pudry kolorystycznie również. Ok, jedziemy z drugim Z drugą stroną. Tutaj jak widzicie ten bronzer jest bardzo takim kolorem zimnym i nadaje się on tylko i wyłącznie do konturowania twarzy, broń Boże do brązowienia, bo będziecie wyglądać za bardzo ziemiście. Takie odcienie są tylko i wyłącznie do konturowania czy zaznaczenia kości policzkowych, czy nosa, czy również optycznie zmniejszenie czoła. Ok, powiedzmy, że mam ten puder jest użyty, jak widzicie wygląda naprawdę bardzo ładnie i bardzo naturalnie. Teraz użyję sobie może któryś z tych ciemniejszych pudrów i może to będzie ten tutaj z brzegu. I on już jest dużo mocniejszy i będę go używała troszeczkę niżej. Nie wychodzę za bardzo na policzek, tylko po prostu używam go tutaj. Ja tą paletkę używałam już raz, ale już bardzo mi się spodobała. Naprawdę kolory są przepiękne i bardzo uniwersalne, pasują do wielu, wielu karnacji, do wielu osób. I jak widzicie, ja ten bronzer nakładam właściwie tutaj tylko i wyłącznie w tą, powiedzmy, tą dziurę, w to wgłębienie, które jest najbliżej mojego ucha. Prezentuje się to tak, myślę, że twarz już nabiera takiej trójwymiarowości i już wygląda zdecydowanie lepiej niż przed konturowaniem. Ok, troszkę się teraz przybliżę, żebyście zobaczyły, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj w kamerze, jak z reguły wiemy, po prostu kamera nam zjada trochę kolory, więc nie jest aż tak bardzo widoczne jak na żywo, ale widzicie, konturowanie jest bardzo naturalne i wygląda naprawdę bardzo ładnie. Ja optycznie zmniejszę sobie również troszeczkę czoło i robię to tym bronzerem, który robiłam na początku, czyli to jest ten zimny, środkowy odcień. Delikatnie sobie wjadę. Naprawdę mi się te kolory bardzo podobają. One są tak mocno zmielone, że po prostu sama przyjemność pracować właśnie tymi bronzerami. Również delikatnie sobie wyszczuplę optycznie mój nos i robię to tym samym bronzerem. Dobra, teraz czas na rozświetlacz. Ja użyję sobie tego rozświetlacza, który jest tutaj. Może delikatnie go pomieszam z tym rozświetlaczem. I zaraz Wam pokażę, jak mocno napigmentowane są te rozświetlacze. Ten najjaśniejszy to jest po prostu jakaś bomba, po prostu kolorystyczna. On jest tak mocno napigmentowany, że po prostu jest grubiej zmielony niż pozostałe produkty z tej palety i naprawdę jest bardzo, bardzo mocno błyszczący. Zobaczcie, jak on się mieni. Naprawdę jest bardzo mocny. Takie rozświetlenie właściwie jest na co dzień na pewno wydaje mi się, że nie będzie odpowiednie, ponieważ za bardzo będziemy się błyszczeć. Ten drugi bronzer, który jest pod tym jasnym, czyli ten, on ma taki kolor, jak widzicie, jego dokładnie na dłoni nie widać.
Nie wiem, czy go zobaczycie. On jest naprawdę mało, mało widoczny i jest on tutaj. To jest bronzer, który właściwie moim zdaniem jest tylko odpowiedni na lato, ponieważ wtedy nasza twarz jest bardziej opalona niż w zimie, a ten bronzer jest dość ciemny i może nam zamiast rozświetlić właśnie na przykład tutaj kości policzkowe, szczyty tych kości, po prostu może nam je przyciemnić i nie będzie to wyglądało zbyt dobrze. Dlatego ten bronzer myślę, że będzie odpowiedni tylko i wyłącznie na lato lub dla osób, które mają naturalnie ciemną karnację, które właściwie w zimie wyglądają na opalone właściwie tak, jak osoby, które przy bladej karnacji wyglądają w lecie. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Natomiast ten rozświetlacz, który jest tutaj u góry, to jest mój zdecydowany ulubieniec i on ma bardzo naturalny odcień i naprawdę wygląda pięknie. On jest taki właśnie brzoskwiniowy. Nie wiem, czy go zobaczycie. Jest tak średnio wygląda w tej kamerze. On jest naprawdę bardzo naturalny i bardzo nasza twarz wygląda świeżo i przede wszystkim zdrowo. To jest taki kolor powiedzmy podobny jak nasza skóra, ale z tą różnicą, że jest po prostu błyszczący. I użyję sobie właśnie tego rozświetlacza i używam do tego również pędzla z Glam Brush i to jest numerek T9. I użyję sobie go delikatnie, ale zmacałam lusterko na kości policzkowe. Zobaczcie, jak on się pięknie mieni, naprawdę jest przepiękny. Wygląda bardzo naturalnie i o to nam chodzi, żeby nie stworzyć sobie takiej, zwłaszcza na dzień, takiej tafli, która po prostu będzie przyciągała wszystkich wzrok, tylko chodzi o to, żeby to wszystko wyglądało bardzo naturalnie i bardzo zdrowo. Ok, i teraz czas na te pudry, o których Wam powiedziałam wcześniej. Ja tych pudrów jeszcze nie używałam, także będzie to moje pierwsze użycie. I pomieszam sobie te dwa ze sobą i nałożę je po prostu pod oko. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało. I robię to takim większym pędzlem, również z Glam Brush i to jest T3. I nałożę go sobie tutaj właśnie. Widzę, że on jest fajnie matujący, ale nie jakoś mega kryjący, także nie poprawicie sobie na pewno nim krycia na twarzy. Ok, ja bez różu czuję się dziwnie, dlatego nałożę sobie jeszcze na szybko róż również z Makeup Revolution i zrobię to szybciutko i do Was wracam. Ok, i podsumowując ten krótki test, a właściwie to jest taki test połączony z recenzją. Nie mówiłam jeszcze tego, ale ta paleta kosztuje 40 zł. I za tą cenę macie 8 genialnych produktów, które naprawdę osoba, która interesuje się wizażem, musi mieć w swoim kufrze, w swojej kosmetyczce. Nawet na co jeśli nie malujecie klienta, tylko malujecie samych siebie, to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Moim zdaniem jakość tych produktów jest naprawdę bardzo wysoka, są mocno zmielone, mają bardzo naturalne, ładne kolory i przede wszystkim w tej palecie macie wszystko, co potrzebujecie, czyli rozświetlacze, bronzery oraz dwa pudry. Także podsumowując ten test, ja oceniam tą paletę bardzo dobrze.
Teraz zbliża się Mikołaj, także myślę, że dla osób, które interesują się makijażem, to będzie naprawdę fajny, fajny prezent. Gorąco Wam tą paletę polecam, jest naprawdę genialna. Za tą cenę naprawdę chyba nie znajdziecie nic lepszego, lepszej jakości i lepszej kolorystycznie. Mam nadzieję, że takie testy Wam się podobają. Dajcie mi kciuk w górę, jeśli lubicie takie testy, chcielibyście ich więcej na moim kanale. Ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia, pa, trzymajcie się.